Cześć, tutaj Michał Szczepanek. W tym odcinku streszczę dla Was książkę pod tytułem Start with Why, czyli Zacznij od dlaczego Simona Sineka. Całość insightów z tej książki znajdziecie na mojej platformie BookTube. Zanim zaczniemy, moją pasją jest czytanie książek rozwojowych i przekuwanie tej wiedzy w działanie. Dlatego stworzyłem społeczność BookTube, czyli miejsce dla osób, które razem ze mną chcą poznawać dwie książki w miesiącu. Książki z rozwoju osobistego i biznesowego. Prosto na maila wysyłam moje notatki w formie tekstowej i wideo, dzięki czemu możesz poznawać najciekawsze idee świata i oszczędzić czas. Otrzymasz również dostęp do kilkudziesięciu moich wideonotatek z książek, które każdy przynajmniej raz w życiu powinien przeczytać. Wejdź na booktube kropka p l i dołącz do naszej społeczności. Tymczasem przejdźmy do odcinka. Simon Sinek zasłynął wystąpieniem na TEDxie w dwa tysiące dziewiątym roku, gdzie właśnie poruszył ważny dla wszystkich temat psychologii, sensu i właściwie tego, co jest w nas najgłębsze. Ludzie potrzebują motywacji do działania, a ta motywacja wynika najczęściej właśnie z tego, że coś wypływa z nas, z wewnątrz, że coś z nami rezonuje, że dana marka tworzy produkt nie tylko z fajnymi cechami, ale robi to dlatego, aby zmieniać świat. Why, czyli dlaczego, to jest właśnie to, na czym firmy powinny się skupiać, od czego powinny zaczynać. Nie powinny zaczynać od produktu, lecz od tego, dlaczego w ogóle chcą coś robić, co jest ich motywacją, jakie są ich wartości. I te wartości właśnie przyciągają ludzi, a niekoniecznie cechy konkretnego produktu. Jest wiele firm, które konkurują ze sobą właśnie cechami produktu, jakąś wydajnością, ale i tak te firmy przegrywają z tymi, którzy potrafią nadać sens temu, co robią i komunikować go w swoim przekazie. Dlaczego tak jest? Ludzie łakną sensu, poczucia, że to, co robią, ma sens, że to, w co się angażują, ma sens i że wspierają odpowiednich ludzi z odpowiednimi wartościami. Jako liderzy mamy dwa sposoby wpływania na zachowania innych. Pierwszy negatywny, poprzez manipulowanie. Może efekt zostanie osiągnięty, ale na krótko. Nie zbudujemy lojalności z pracownikiem. A drugi sposób motywowania to inspirowanie. Sięgamy w ten sposób znacznie głębszej sfery naszych, naszej komunikacji z pracownikami i możemy zbudować lojalność, która trwa przez lata. Ludzie potrzebują czuć sens tego, co robią i dlaczego mają to robić. Dlatego zatrudniając pracownika, warto najpierw szukać takich, którzy mają podobne do nas wartości, a niekoniecznie wymagane umiejętności. Umiejętności powinny być na drugim miejscu. Jeżeli, co z tego, jeżeli ktoś umie robić to, czego wymagamy, ale jego wartości nie są spójne z wartością firmy, nie będzie mieć motywacji do wykorzystania tych umiejętności w naszej firmie. Dlatego zaczynajmy zawsze rekrutację Od znajdywania tych osób, które czują sens w tym, co będą robić. Zaangażowanie właśnie z tego wynika i możemy mieć pewność, że nasz pracownik będzie wstawał codziennie rano z łóżka i chciał zmieniać naszą firmę na lepsze. Tak się właśnie dzieje, jeżeli dotykamy tego why, czyli sensu. Mamy jakąś ideę, która pociąga ludzi za sobą. Simon Sinek stworzył taką ideę złotego koła. Jest to taki koncept, gdzie mamy trzy okręgi. Ten najgłębszy to właśnie why. Następnie how oraz what, czyli po polsku dlaczego, jak i co. Firmy powinny zastanawiać się, dlaczego mają w ogóle istnieć. Następnie jak mają wyrażać ten sens istnienia, swoją misję oraz co, jakie produkty produkować, aby realizować tę misję. Jeżeli odwrotnie będziemy działać, czyli najpierw robić jakieś produkty, ale bez sensu, bez wiedzy dlaczego to robimy, no to nie będziemy mieć takiego mocnego poparcia naszych klientów, lojalności, ani sami nie będziemy czuć do tego motywacji. Nie będziemy mogli się przebić z naszym produktem, bo wiele firm komunikuje się tylko i wyłącznie na tym poziomu, poziomie zewnętrznym, na what, czyli na tym, co robią, jakie cechy ma ich produkt, a niekoniecznie dlaczego to robią. Weźmy przykład firmy Apple. Dlaczego ludzie stoją godzinami, kilkanaście godzin w kolejce za nowym iPhone'em? Ta lojalność do marki wynika z tego, że Apple komunikuje się na poziomie właśnie tego why. Ich produkty są nie tylko dobre ze względu na specyfikację, ale ta specyfikacja i cały design bierze się właśnie z tego why. Motywacją do istnienia tej marki jest właśnie zmiana świata, myślenie inaczej, think different, wspieranie kreatywności, innowacji i twórców. I stąd właśnie wynika taki, a nie inny produkt. Inne firmy starały się konkurować z Apple w ten sam sposób, ale jedynie pozostały na tym, na tym zewnętrznym poziomie, jakim jest what, czyli co, dokładnie specyfikacja produktów. Jest tak duża konkurencja na rynku technologicznym, że jeżeli nie komunikujemy się na poziomie tym głębokim, to nie dotykamy bardzo ważnej sfery w naszym mózgu. Jak działa nasz mózg, kiedy komunikujemy sens? Mamy w naszym mózgu takie sfery, które są bardzo już stare, związane właśnie z emocjami i te nowsze, które są racjonalne i bardziej analizują te cechy. Ten mózg emocjonalny jest tak silny i wpływa na nasze decyzje, na te nawet racjonalne decyzje, że często, a nawet w większości podejmujemy decyzje o zakupie właśnie pod wpływem emocji.
I komunikując o wartościach, dotykamy właśnie tej najgłębszej sfery naszego mózgu, która jest bardzo silnym motywatorem do działania. Z niej właśnie wypływa nasza motywacja wewnętrzna. Firmy, które chcą osiągnąć sukces, liderzy, którzy chcą inspirować innych, powinni zaczynać właśnie od why, od dlaczego, od komunikowania tego sensu całego swojego istnienia, działania, jakiegoś projektu. Pamiętajmy, że ludzie nie kupują tego, co robisz, ale dlaczego to robisz. Jeżeli masz firmę, tworzysz produkty, zastanów się, dlaczego to robisz. Dlaczego w ogóle założyłeś tę firmę? Jaki jest głębszy sens jej istnienia? Jaka jest jej misja? I zacznij to komunikować. Apple w ogóle nie konkuruje cenami. Ich ceny są bardzo wysokie, a mimo to są jedną z największych firm na świecie. Czyli tutaj cena nie ma znaczenia. Jeżeli wchodzimy w grę cenową, tak jak na przykład jest na Allegro wielu wystawców i jedynym wyróżnikiem ich jest cena, jest ten sam produkt, no to oczywiście w tym wypadku wygrywa ktoś, kto ma najniższą cenę. Ale jeżeli dodamy jakąś wartość, jeżeli będzie to firma, którą ktoś kojarzy i jest ona spójna z wartościami tego klienta, to tą lojalność mierzy się właśnie tym, że mimo że ktoś ma niższą cenę, to ten klient wybierze ciebie dlatego, że ty masz takie, a nie inne wartości, że ty masz taką, a nie inną misję do realizacji przy okazji sprzedaży tych produktów. On z chęcią zacznie cię wspierać. Dlaczego tak wiele osób wspiera teraz społecznościowo na Patronite i innych twórców? Dlatego, że właśnie robią coś, co jest spójne z innych wartościami. Dlaczego jest wielu różnych twórców z jednego tematu, ale ciągnie nas bardziej do tej jednej osoby? Może kogoś do innej. Bo każda ma inne wartości, każda komunikuje je w inny sposób. I to, jakie ty masz wartości, będzie przyciągać do ciebie ludzi z podobnymi wartościami do ciebie. Dlatego nie bój się komunikować tego why, dlaczego, tego sensu, dlaczego działasz, motywacji, która powoduje, że działasz. Właśnie w ten sposób, otwierając się, uzewnętrzniając niejako swoje najgłębsze why, dlaczego, wartości, masz większą szansę, że zostaniesz dostrzeżony i że inni zaczną z tobą współpracować.
Hej, dzięki za zapoznanie się z tymi fragmentami notatek. Jeżeli chcesz poznać więcej ciekawych idei z tych książek, wdrożyć wiedzę w swoje życie, to dołącz do BookTube'a. Link pod tym filmem do społeczności ludzi, którzy chcą wdrażać wiedzę z książek w swoje życie. Do zobaczenia w następnym odcinku.